Zatrzymany w środę w Brzesku Piotr W. został na wniosek prokuratora okręgowego w Tarnowie tymczasowo aresztowany na okres sześćdziesięciu dni. To działania w ramach procedury ekstradycji do Stanów Zjednoczonych, która wdrożona została na wniosek strony amerykańskiej. Władze U S A zarzucają Piotrowi W. wspólnie z inną osobą wtargnięcie w dniu dwudziestego siódmego października dwa tysiące dziesiątego roku do prywatnego domu w stanie Illinois i pobicie w celach rabunkowych dwóch jego właścicieli. W efekcie działania sprawców jeden z pokrzywdzonych zmarł w dniu drugiego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Piotr W. został zatrzymany piętnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku w Brzesku przez funkcjonariuszy policji na podstawie danych Interpolu. Sąd Okręgowy w Tarnowie rozważy kwestię dopuszczalności ekstradycji Piotra W.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.